Okej, także tego. Witajcie na live, sorry, że ja taki nieogarnięci. Ja dopiero skończyłem na Omiglach siedzieć i nie zdążyłem nic ogarnąć, więc sorry.
Mogę potwierdzić.
Tak, siedzę z Kitsune, ona właściwie zazwyczaj was banuje na czacie, ale dzisiaj ze mną po prostu gra, bo nie chciałem grać na moim save'ie z live'a, tylko po prostu gramy na save'ie, na którym my no life, więc tutaj będziemy mieli dużo wyższy poziom, więc zobaczycie więcej rzeczy z tej gry.
Tak. Więc pytanie brzmi, czy idziemy na inne poziomy? Czy idziemy na pierwszy ulepszony poziom, czy idziemy, co my robimy w ogóle, bo...
Nie mam zielonego pojęcia, idźmy wbijać level, <laughs> cokolwiek.
To weźmy najpierw na pierwszym, a potem weźmiemy na drugim, co ty na to?
Dobra, okej. Jestem za, dobra.
Tylko ja nie mam pieniążków tylu, bo ja ostatnio kupowałam przejście do miasta i ulepszenie, więc ja już jestem wpłukana całkowita.
Ja mogę. Ja mam spoko, easy.
Całkowicie.
Okej.
Kurde, nie umiem mówić.
<coughs>
Lagi mam. Lagi są spowodowane twoim internetem.
Prawdopodobnie tak.
Tak, bo ja, sorry, ale ja mam chwilowo live'a i gadam z tobą i gram i w ogóle wszystko. I jakoś nie ma większych problemów, więc...
Także to są takie challenge'owe poziomy, które powinny być cięższe niż regularne, dlatego się troszeczkę potwory różnią. No ale my jesteśmy na takim poziomie, że już aktualnie one nie są trudne. <laughs>
Znaczy, ja biję na przykład po 114, <laughs> co...
No tak, ale to różne
Jedynym przeciwnikiem, który nigdy się nie zmienia i zawsze jest tak samo trudny i są kamienie. Rok.
Tak.
<laughs>
Rok.
Yes. So...
Także tutaj jest już totalny rozpiździel. Tak gra wygląda później, kiedy już się ma więcej, a ona jeszcze potem się dużo, dużo zmienia, tylko że tego jeszcze sam nie doświadczyłem.
To jest moment, w którym wiesz, że jak nie masz dużo staffu, to przegrywasz grę.
Tak, prawda.
Ile żeśmy siedzieli na tym save'ie?
No nie wiem, ja mam w Roguelands przegrane ponad 40 godzin, także...
Obawiam się, że większość to jest jednak nasze siedzenie tu.
No.
A patrząc na to, że ja mam teraz wakacje, ty w sumie też, to obawiam się, że... Dobra, to nie, to jeszcze
Oj! Gdzie ja bym wlazł?
przeczyśćmy ten poziom. Znaczy, wejść sobie tam możesz, ja tam nie wlazłam.
Jak ktoś ma opóźnienia, to zaraz zrestartować streama F5 czy coś. Czy odświeżyć.
Padłam, what? Aha, bo nie patrzyłam na życie.
Ja też nie patrzyłem. <laughs> Czekaj, muszę się odleczyć. <coughs> Obcy izolacja też będzie. Ja dzisiaj w nocy będę nagrywał jeszcze trochę, zanim pojadę, żeby były filmy na weekend, więc spoko. Ja dzisiaj mam tak szalony dzień, że to jest masakra. O Yasu, dziękuję, że ogarniasz.
Nie widzę, że jasno jest.
Ale słuchajcie, jeżeli się nie widzieliście na Omegle, to nie, nic straconego, bo ja to będę robił chyba częściej. Bo stwierdziłem, że to jest bardzo ogarnięte i całkiem spoko wychodzi.
Dopóki nie spotkałeś trollów, to serio może być ogarnięte.
Way. Wiesz, trolle trollami. Nic gorszego mnie nie spotka niż... Zresztą, wiesz. Nie mówmy tego, bo damy im pomysły, ale wiesz, co mam na myśli.
I know.
Wszyscy chyba moi administratorzy wiedzą, co mam na myśli. Yasu też wie, co mam na myśli. Ja nie muszę nawet mówić. Okej, o.
Jest parę rzeczy, które mi się nasuwa teraz na myśl, więc nie powiem żadnej.
Ja mówię o jednej konkretnej.
<laughs> A, okej, dobra, nieważne. Znaczy, jestem w stanie stwierdzić, która z tych rzeczy, ale tamtych też nie będę mówić, bo to mogłoby być, to miałoby negatywne efekty.
Nie, nie mów, nie dawaj im pomysłów.
Nie, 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 nie zamierzam.
Idziemy tutaj? <coughs>
No.
Okej, nie, to nie.
<laughs> Chat Eleven time up dla pana, nawet sama dam. Z takim kapslokiem, że Jezus Maria. Się poświęcę. Co chcę?
Nie karmcie trolli, nie karmimy, nie.
Nie ma to. Ojej. Jest to coś
I tak się po części domyślamy, patrzę, co oni zmyślni są.
myśli. To są takie czwany. Takie czwane istoty to są. Kim jest ta dziewczyna? Kitsune, dzień dobry.
W ogóle spotkałem na streamie kogoś z koszulką tą, co rysowałaś kiedyś.
Tak?
No.
Jezus Maria. Stwierdzam, że w ogóle teraz to bym zrobiła całkowicie inaczej.
To tak jak ja połowę moich filmów, jak widzę sprzed kilku lat. Aj, wyjechała mi myszka poza ekran. Posiadanie dwóch monitorów nie zawsze jest dobre.
Tu płyną trzy kamienie w tym samym momencie. O mój Boże, Undyne!
O, a to nazwaliśmy Undyne. No, to chyba już widzicie czemu.
Fuck, ja mam 1 HP.
Kurde.
<laughs> Tak ja się Spoko.
Żyj! Żyj! Żyj!
Ała! The fuck? Gdzieś padło.
Powiedz mi, że żyjesz.
Żyję, żyję. Tylko muszę się napotkować.
Okej.
Jezu, Undyne we mnie strzela.
Okay. Ej, ja też nie chcę paść. Why? To może być ciężkie.
Nie cięższe niż tamta dżungla.
O, nie mogę się leczyć, okej. No nie wiem. Ona jest wredna.
I
Fuck!
to ja ci tu dałam leczenie, a ty mi uciekasz.
Wiem.
Nawet nie mam już sił na granaty. Nie wiem, czy po prostu przed nią nie uciekać. Zastanawiam się nad po prostu chamską ucieczką.
Nie. Przecież miałam ostatnio ten, zabili.
Wiesz, to jest takie, no, ty i ja jutro na boisku szkolnym o północy w pierdziel, nie? Ja podziękuję. Ej, nie, ja mam 18 HP, nie mam się czym leczyć za bardzo.
No dobra, to...
Nie strzelaj do mnie, zasrańcu! Ej, zabiją mnie zaraz, także tego. Możemy wyjść w bardzo ciężkiej sytuacji, ja uciekam.
Okej, czekam.
Chyba troszeczkę przesadziliśmy, trzeba było przed nim po prostu wiać.
Okej, ja już wieję.
Mam 1 HP? Skąd?
Ja już jestem przy wyjściu.
Raz mnie trafią, jest po mnie. Może się odleczmy trochę? Albo nie.
Dobra, weź mi do ruin.
Uciekajmy. Gdzie my weszliśmy? Dobra, nie jest źle.
Ej, a tu nas chyba goni jeszcze ten gościu.
Ruiny! O Boże. O nie, ruiny.
Nie, to my wyjdziemy stąd. Ej, bo
No to my na ruinach to wdupimy hardo.
ale nie, bo tu jest chyba jeszcze ten gościu, jak tu jest ten gościu, to mam przesrane. Czekaj, może spójrzmy na ten. Ale powiedziałabym coś, ale to będzie takie chamskie. Tu gościu pisze, że przed Undyne nie da się uciec. Da się uciec, ale po co, skoro można ją zabić?
No właśnie.
Znaczy, ja tak zrobiłam.
Próbowaliśmy, bo często nam się... Zabiłaś ją?
Undyne? No.
<coughs> Dobrze wiedzieć.
W sensie Undyne, w sensie w tym.
A myślałem, że teraz tutaj. Nie, nie mówię o Undertale'u.
Ale to wcześniej, jak miałam lepszą broń. Smutek.
A to wcześniej. No, przepraszam. To trochę moja wina mogła być.
Dobra, to się cofamy chyba, nie? Bo ja mam wrażenie, że tutaj nadal jest ten dziki, dziki wąż.
Tak, tutaj nie idziemy.
W sumie to nie wiem, co to jest. <laughs>
Też mam takie wrażenie, a z nim bym się nie chciał spotkać.
Nie, nie. To straszne rzeczy to były.
Może Yasu też chce dojść na Skype'a, skoro tak siedzi sama tam.
Halo, halo, bo nie wiem, czy mój Skype działa, czy nie.
No hejo.
Hej wszystkim.
Tak, działa ci. No. Także możecie usłyszeć obydwie osoby, które mogą was zbanować, więc lepiej uważajcie.
Jezu, jak zawsze jest głośno.
<laughs> Nie no, dobra. <laughs> Nie jestem wredny.
Nie, żeby tu jeszcze niedawno był u mnie Szczerbol i ustawił slow moda na 600 i nikt się nie kapnął.
Tak, widziałam. Widziałam to wszystko, miałam takie, o, <laughs> nice.
No, Szczerbatek to jednak jest bardzo, bardzo miły.
No nie?
To jest czwana bestia. Ten uczuć, kiedy masz live z Elevenem i wie Jasiu i Jasiu ma większe przywitanie niż ty, no okej.
<laughs>
Yasu jest chyba trochę bardziej znana ze swojego noża i z tego, że ona bardzo agresywnie podchodzi do banowania ludzi.
Aż tak smutno mi.
Tak.
Kto to Yasu, bo nie znam gościa. Ej, miło.
<laughs> Dzięki.
Wiecie też, ludzie, że ja ten giveaway to jest pierwszy raz, jak coś takiego robię, tak? Więc
Dzisiaj jeszcze ze mną testował, jak ktoś był wcześniej, to widział.
No. Więc ja mam nadzieję, że to jakkolwiek wyjdzie.
Jakiś gościu się cieszył, że Tak.
Jak to wyjdzie, to może kiedyś jeszcze ogarnę coś z innych gier, nie tylko Roguelands, tak?
Ale to jest tak dobra gra, że to aż smutno by było nie zagrać w to.
No, serio. No life power i to bardzo.
My przy pierwszym razie, jak sobie tutaj usiedliśmy przy tym, to ile? 5 godzin żeśmy siedzieli.
No. Nawet nie wiem, kiedy to zeszło.
Właśnie.
Kij z tym, że ledwo gadałem, nie?
Tak, on kaszlał. Bo Eleven, Eleven... <coughs> Taka gruźlica trochę.
Gruźlica.
Ale ej, patrz.
Złe wspomnienia Kitsune, o Boże.
<laughs>
Bany rosną wokół nas.
Chwila, sobie muszę przyciszyć grę, bo wy jesteście trochę za ci... O fuck! Wdupiłem się w skały.
Ja mogę mówić głośniej, ale obawiam się, że oni nie przeżyją.
Ja ci miałam napisać, że wcześniej Kitsune słabo słychać, bo gra jest głośno, ale jakoś tak zapomniałam.
Dobra, przyciszyłem już trochę, teraz za sobie słychać chyba dobrze. Ta gra kosztuje na chwilę obecną 9 euro, bo jest przecena z 10.
O mój Boże.
Jaka przecena?
A... No jednak zawsze coś, tak?
No.
A ogólnie dzisiaj będziemy te klucze rozdawać jeszcze raz, tak jak mówię. I będzie ich 5.
Ja nie wiedziałam.
Znaczy 4 klucze, jeden to jest gift na Steamie, no bo tak musiałem dokupić jeden. <coughs>
Tak. Ja nie wiedziałam, że to takie drogie jest.
No, jednak. No gra jest trochę rozbudowana, nie?
Jest. Jest zajebista.
Ja sugeruję jednak nie kozaczyć tak bardzo i się podleczyć, bo żal.
Taki mieliśmy synchro w ogóle. Najlepiej jak się dwie osoby to naraz odpalają. To po prostu jest takie kombo, że...
Ano.
Ja już jestem.
Widzę, że rozdawanie kluczu to klucz do sukcesu. <clears throat> Rozdaję, bo mam, bo mi autor gry przysłał tyle, więc wiesz. Ej, nie bij mnie! Czy to jest stworzone, żeby mnie bić, no ale dobra.
Się cieszę, że tutaj nie ma ten... Nie ma czegoś takiego, że ja mogę cię uderzyć. Jakbyś dostał z jednego strzału 119, to byś się złożył.
My byśmy się pozabijali w tej grze.
Tak. My już zadajemy taki damage, że na jednego hita wszyscy.
Ja biję po 69? Zaraz? Czy mi się dobrze zdaje?
Musisz coś znaleźć teraz. To się nie będzie stało. Nie bij roka, bo drama będzie.
Nie bij roka.
Gdzie ty idziesz?
Do niebieskiego.
A my idziemy jeszcze raz tu.
Nalegam. Tu jest ciekawiej.
Tak, jak przyjdzie Undyne, to na pewno jest ciekawiej.
Tym razem ją wyminiemy i pójdziemy resztę kosić.
Tak.
Ej, ale w tym niebieskim czasami nie ma nic i to jest tak smutne. Czemu tam mnie to poleciało? Eleven, weź to.
A nie wiem, walić to, dobra.
Ale to... Nie chcesz tego?
Nieważne, jakoś mi to tak wisi.
A to jest taka śmieszna anegdotka. Zawsze jak Eleven coś kupi, to leci do mnie, a jak ja coś kupię, to leci do niego.
Tak, ta gra dziwnie, dziwnie funkcjonuje. Yasu, żyjesz?
Żyję, żyję, czytam czat i w sumie jestem zajęta kończeniem prezentu dla Zali. Ja żebym to robiła na ostatnią chwilę.
Teraz Zalia kupiła...
Jest tu Zalia? Nie ma Zali. No, wczoraj się Zalia pytała, czemu nie idę, czemu chcę iść spać. Na mnie darła mordę, żebym siedział do północy i z nią gadał, tak? No, ja dzisiaj rano musiałem wstać, odebrać ten prezent dla niej, bo kurier przyjechał.
Tak.
Wszyscy wiemy, wszyscy na czacie już wiedzą, że Zalia będzie miała urodzinki.
Zalia już miała urodzinki.
Wiem, ale w sensie, że miała urodzinki, że będzie miała wyprawiane.
See?
No.
Bo mieć to miała. Byłam pierwsza przy składaniu życzeń. Hihi.
No, na omeglach komuś się wspomniało, że mam urodziny, tak pomyśleli. Mi z życzenia złożyli. Ja takie, ale ja nie mam urodzin. Ale mówiłeś coś, że masz urodziny, ja takie nie, że urodziny, że na urodziny to ja jadę do znajomej, a...
Taki fail.
A ty masz jeszcze kupę czasu do urodzin.
Ja?
No.
Aha, tak, no ja mam do urodzin kupę czasu, ale... Czy Elek to jedyny facet w administracji? Nie, jest jeszcze Zniszczu, jest Wiśnia, jest Neskot, jest Szczerbatek, chociaż... Nie, co wam to ostatnie? <laughs>
<laughs> Poskarżę się mu jutro.
Ja mogę już teraz do niego pisać.
Spoko. On i tak mnie nie lubi.
O ile nie siedzi na czacie. O ile nie siedzi na czacie, nie ma, bo on bardzo często lubi być cichaczem.
Tak. On się nie wita, a potem jest tylko...
Lubi śmierdzieć?
Ale potem tylko wchodzę na czat i patrzę, o, Szczerbatek! Tylko takie napisanie, cześć Szczerbuś!
No takie, o hej, Szczerbatek, Szczerbatek znika.
Tak.
Tak, to jest typowy Szczerbuś.
O shit, ile tego tu jest?
No.
Dzisiaj ze Szczerbem ogarnialiśmy, jak go podpisać na kartce do Zali. I tak, Szczerbol, Szczerbuś, Szczerbatek, Szczerbox, Szczerbox.
Niszczyciel.
W końcu stwierdził, że ma napisać błąd... Czekaj, gdzie jest ta kartka?
Eleven.
Szczerdix.
Nie, zabłąkany smoczek, o.
Szczerbox. O! Podnieś mnie.
Podnieś mnie, Jesus. A, nieważne.
Jezu, ten kamień, kamień, kamień.
Dzisiaj padam jak nigdy normalnie, ja nie wiem.
Tak.
Szczerbatek oficjalnie nie istnieje. Tak, on oficjalnie nie
Bo nie ma Facebooka.
No.
istnieje. Bo smoki nie istnieją.
No, jak...
Tak.
Tylko że nie ma Facebooka, to inna sprawa.
Wygodne.
Bo to jest ten uczuć, kiedy nie masz Facebooka i w sumie jesteś niesypnym.
A potem się dziwi, czemu ma nieobecności w dzienniku.
To
<laughs>
Skoro... Proszę pani, ale ja nie istnieję.
jest takie... <laughs> Ale dlaczego?
Bo teraz już mu to nie grozi, bo szkołę zakończył.
What? Czemu znowu? Eleven? Dlaczego ja tak padam?
Kitsune, jak ja teraz padnę, to będziemy obydwoje w dupie, wiesz o tym.
Dlatego się do ciebie czołgam.
No nice.
Och, to było takie wow.
Wiesz co, może ja go najpierw dobiję. Okej.
Ej, ale ja nie rozumiem, dlaczego ja dzisiaj tak padam.
Nie mam pojęcia, może długo nie grałaś czy coś, chociaż ja też długo nie grałem. Znaczy długo, no kilka dni.
Ale ja przez całą grę padłam może z dwa razy, teraz padam po prostu co chwilę. Nie rozumiem.
Ja też nie. Nie wiem, może jakaś aktualizacja była i wzmocnił ich czy coś. Kto wie?
No bo po prostu jestem lamą. <laughs> Takie true story.
Plujesz?
Nie. Jestem mentalną lamą, ale ogólnie jestem...
Bolamy tak...
<gasps> Jest ten, jest kotek!
Oh my god, ludzie chyba jeszcze kota nie widzieli.
On jest cudowny, musisz im go pokazać. Chodź, tu jest u góry. Miau.
Mech.
Ale teraz będzie ci.
Czekajcie, podgłośnię teraz dźwięki. Słuchajcie tego kota.
Nie słyszę.
Miau. Nie, ja tak nie umiem. Ale oni słyszeli na pewno.
Ale on jest cudowny. Gdzie my idziemy?
Okej. Nie wiem, gdziekolwiek.
Nie, kotek mleka nie pije.
Mushroom. Możemy iść na grzyby.
What? Normalnie Ben's Fisting Derby w wersji kociej.
<laughs>
O Boże.
Kocham moich widzów. <laughs>
Ej, ale Eleven...
Take me, take me cat. Miau.
Ale Eleven, proszę cię, nie krzywdź tego kota. Nie. Teraz zobacz.
Ty krzywdzisz co innego.
Jakbym dzisiaj ci nie powiedziała, co to jest, to byś myślał, że to są nadal jak? Koła od tirówki? <laughs>
Nie skomentuję tego, co ona robi. Nie skomentuję.
Niszczę mu dzieciństwo. Takie tam. Ej, ale to było takie urocze.
Lubisz Raymana?
Co?
Kitsune, lubisz Raymana?
Jest okej. Spoczko.
Okej, to wystarczy, że jest spokojny, lubisz go jakoś bardzo, bo bym miał przejebane.
Dlaczego?
Rayman jest zajebisty, to była moja gra dzieciństwa. Co z tego, że jej nigdy nie przeszłam.
No moja też.
Elevenowi ostatnio psuje dzieciństwo.
Nie wystraszycie mnie, ludzie.
Nie, dopóki nie odkryjecie tego sekretu, co ja, to nie macie szans.
It will be our little secret. <laughs> Yes.
Ale w ogóle, dlaczego się mnie pytasz, czy lubię tego?
Bo chcę wiedzieć, jak bardzo zagrożony jest reszta mojego dzieciństwa.
Patrz, to jest człowiek grzyb! I umarłam, bo człowiek grzyb zadaje 10 damage'a.
O. To trochę słabo.
Przyczołgałabym się do ciebie, ale nie mam pojęcia, gdzie ty jesteś.
<laughs> Ja też nie wiem. <clears throat>
Rzeczy mi dam ten. O, czekaj tam. No w tamtą stronę. To sobie popatrzę na ten w tym czasie na tat. Nie polecam iść tam do góry.
I tak musimy. On nie sięga tymi pociskami. No to dobrze, giń.
Kitsu, ktoś się pyta, jaką masz broń w grze.
Pistolet. Shotgun. Tak? Znaczy to jest piracki ten. Jak to się nazywa? Pirat musket, jak ktoś będzie szukał.
Aha, to ten masz, okej.
To jest, tak, bo to jest, tego nie możecie, tego nie można skraftować, to trzeba zdobyć od piratów. True story.
Ja mam coś takiego.
Też to miałam! Nawet lepsze.
Au, przepraszam. Gnoje! No.
Ale jakby to powiedzieć, przepadło.
Ta, wcale nie przeze mnie.
Nie w ogóle. A to tak naparzało. Ja miałam ulepszoną wersję tego, co ma Eleven teraz.
No.
I poszło wszystko. No. Nie wiem, jak bardzo mogę się wysławiać na tym live'ie, więc może ja sobie oszczędzę.
Co?
Młoda damo, powinnaś się ładnie wysławiać.
A pierdolisz.
Powiedziała Yasu.
<laughs> Ja mogę.
Ale to, że może to spoko, tylko trzyma... <gasps> Grzyby lecą!
Co jest? Kurde! Co?
Grzyby latają!
Ej, deszcz grzybów. Kim ty jesteś?
No mówiłam, że człowiek grzyb.
Ej, nie spotkałem go jeszcze.
No wiem, dlatego tylko... <gasps> I to jest bot jeszcze grzybów. Ej, ja mam taką dziką wizję, żeby wyjść stąd.
Okej, zabiłem go. Zabiłem go, spoko.
No ty, ja się tu doleczam.
Może przeżyjemy.
Może.
Mam 36 zdrowia. Hej, ciekawe czemu. Hehe.
Jezu, jak skaczę.
Nie, skocz na dół, nie!
O!
Uwaga, on leci na dół, on leci na dół. O, nie skoczył do góry z powrotem. Co on robi?
A to trwa na bestia, no. Dobra, chyba już go nie ma. Dobra, wychodzimy stąd.
Nie, dobiję go.
Nie.
Yeah.
Mam się ciebie, Eleven, spytać, kiedy skończysz obcego.
Dzisiaj w nocy! Tak, ja mówię serio.
Tak! Chciałam to niebieskie wziąć.
Kurde, ulepszyłem sobie hełm. Nie, spoko.
<laughs> Problemy nasze. <laughs> Ups, poszło nie w to.
Ups, kupiłem coś, ups, poleciał do Kitsune, ups.
Kiedy?
Nie, nic, tak, bo to jest standard po prostu.
I know, ale nie teraz.
No nie, teraz nie. Yasu, zapytaj się Elevena, czy mnie lubi, jakby coś, jestem jego teściową.
Ja już daję.
No to pozdrawiam. Co?
<laughs> Ty masz teściową?
Wait, what?
Eleven, my o czymś nie wiemy.
Ej, ja właśnie dostałem takiego zonga.
Kim jest ta dziążka?
Która dziążka? Bo są dwie. W sumie dziążka jedna, bo jedna ze Śląska, druga z Polski.
Dobra, to inaczej. Która lożka została Elevena?
Co?
O, patrz, ślimak. On jest fajny, on jest fajny.
Przecież ja mam fuck protection.
Ej, Eleven, znowu przypominam ci, że jest weekend.
O tej... Dalej tego nie rozumiem i nie chcę tego dalej rozkminiać. Przepraszam, Kitsune.
O, zabiłam.
O, czemu jest tak gorąco?
Ile dostałaś prezentów?
Jeden.
Ja mam dwa. Chcesz jeszcze jeden?
Nie. Eleven.
Nie były jeszcze rozdawane klucze, spokojnie.
To otworzę, zobaczę, co dostałem. A no tak, wszystko poszło do siebie. Dobra, trudno.